Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny już pierwszy dzień nowego roku 2017 witam Was Olga z Wielkiego Buka. Mamy nowy rok, więc czas na postanowienia i na plany. I jak dobrze wiecie, ja co roku, a właściwie co sezon tworzę sobie takie listy czytelnicze, te TBR-y, i jestem w tym fatalna. Kończy się na tym, że w ogóle nie sięgam po te książki, które sobie tak pieczołowicie zaplanowałam i sięgam po coś zupełnie innego. Dlatego też w tym roku nie wybieram już 100 książek, nie wybieram nawet 50, ale 18. 18 tytułów, które już długo, długaśnie czekają na moich listach i których po prostu nie wyobrażam sobie nie przeczytać. 18 to jest taka bezpieczna liczba, tak sądzę, i mam nadzieję, że tym razem już nawet samej siebie nie zawiodę. Zapraszam Was na króciutki, wielkobukowy TBR 2017. Zaczynam od pierwszych 12 tytułów i to są książki z różnych gatunków, pomieszane, które czekają na mnie od miesięcy albo nawet już od lat na przeczytanie. I mam taki plan, że każdego miesiąca będę czytała po jednym z tych tytułów. Na początek Tajemna historia Donny Tartt. Syn Philipa Meyera. Małe życie Hanya Yanagihara. Słoneczne wino Raya Bradbury. 7 minut po północy Patricka Nessa i Piaskowa góra Joanny Bator. Czekają na mnie również Future Dmitri Glukowskiego, Człowiek z Wysokiego Zamku Philipa K. Dicka i State of Wonder Ann Patchett. Oraz Regulamin tłoczni win Johna Irvinga, Amerykańska sielanka Philipa Rotha i Akta Odessy Fredericka Forsytha. A teraz 6 tytułów z gatunku grozy i horroru, bo jak wiadomo, to jest mój właśnie ukochany gatunek i z pewnością te tytuły pojawią się w bezsenne środy. Chyba planuję zacząć od Domu na wyrębach Stefana Dardy. Czeka na mnie też Brother Ani Ahlborn i Heather Edwarda Lee. A na dokładkę Najciemniejsza część lasu Ramseya Campbella, The Fisherman Johna Langana i Upiorna opowieść Petera Strauba. Tak oto, kochani, prezentuje się mój TBR 2017, 18 książek, które muszę przeczytać, muszę, muszę, nie ma innej opcji. Dajcie mi koniecznie znać, czy wy robicie takie plany, czy tworzycie takie listy, albo czy po prostu macie chociaż kilka takich przegodnych tytułów, na które czekacie w tym roku. I to wszystko na dziś. Raz jeszcze życzę Wam wszystkiego najwspanialszego w nowym roku, samych cudownych lektur i pamiętajcie, kochani, że czeka na Was też podsumowanie roku 2016, najlepsze i najgorsze książki tego roku, a na blogu czeka na Was wielkobukowe wyzwanie 2017. Podejmijcie się wyzwania, macie do wyboru wyzwanie uniwersalne albo bezsenne. I zapraszam Was też do subskrybowania kanału, bo tutaj zawsze się coś dzieje, a w nowym roku są nowe wyzwania, nowe pyszności i również będzie się działo. Do zobaczenia! Pa, pa!